Witam, ja jestem Cybermetan, a to jest kolejny odcinek mojej serii Let's Play Minecraft. Dzisiaj, tak jak mówiłem, zacznę tutaj tego dirta wykopać i zastąpię go clearstone'em, żeby to jakoś ładnie wyglądało. Dirt w swojej naturze nie jest zbyt piękny. Tak więc widzimy się, jak to po prostu zrobię. Tak jak widzicie, właśnie kończę już tutaj. No, teraz skończyłem, pięknie. Jeszcze pozbieram tego dirta tutaj <clears throat> po podłodze, co leży. Tutaj mam już piękne, piękne pomieszczenie. Nie mogłem zrobić o jedno wyższego, ponieważ tam już jest powierzchnia. Już jak zacząłem wykopywać dwa do góry dirty, to już miałem po prostu niebo nad sobą tylko. Więc nie mogłem tego powiększyć, ponieważ to nie byłoby chyba za ładne z tego, z clearstone'a ten szczyt góry. Tak więc zostawię tak jak jest. Mój problem już będzie to troszkę gorzej wyglądać niż miało wyglądać. Ale cóż. Teraz wezmę moje szkło. Mam razem 48 szkła. I tak za dużo, aż nadto co do tej budowy tutaj. To zbuduję tak jakoś prosto. O, tak na przykład. Z drugiej strony też tak. Kurczę. Mówiłem, że wystarczy tego szkła. Tak naprawdę sam nie jestem pewny, czy wystarczy. A, kurczę. O, jeszcze muszę te dwa zmazać. Które? Bo tu chyba po lewej, z mojej stronie ładniej to wygląda. Czyli tak, muszę zmazać tutaj. Tak. Tak jest, tak. I jeszcze tu na środek. Pójdziemy. W sumie dobrze, że spadłem, po prostu zauważyłem to. Tak, tym to dopiero później zauważył i co by było wtedy. Pyk, pyk, pyk. Tak, i tutaj. I będzie. Tak, więc tutaj przyłożę moje łóżko. Żeby było jakoś symetrycznie, to zrobię tutaj podwójne.
Tak. Tak więc, co teraz zostaje? Jest noc. Muszę się przespać. Muszę się przespać, już jest poranek piękny. Może zauważę. Nie zauważę, dobra. Nic, nieważne. Nic nie mówiłem, nic nie chciałem zauważyć. Dobra, tak więc co teraz? Zostawię śmieci w mojej skrzyni. Kirstony też. Dużo mam tych kirstonów, na pewno się przydadzą. To nie jest tak, że zmarnowałem trochę węgiel, a tylko 2,5 staka wykorzystałem. 3 staki, dobra. Drewno też zostawię, też się na pewno przyda. Nigdy za wiele drewna, piach, decha. No i dirty. Dirty nie wiem po co. Muszę zrobić, o właśnie, przy okazji. Zrobię wiaderko. Zrobię wiadereczko. Żeby przynieść sobie laweczkę. A, jeszcze wezmę dwa, żeby zrobić nożyce, bo teraz właśnie pójdę strzyc owce na drugie łóżko. Bo nie mam drugiego. Dobra, come on, idziemy. Tędy. Gdzieś tu widziałem owce. Jest, koleżanka. Tylko nie chce mi się tam wychodzić, znajdziemy inną. Come on. To jest już naprawdę ostatni odcinek, w którym nagrywam na najłatwiejszym poziomie trudności. Już wystarczająco się zaklimatyzowałem, więc mogę zacząć grać na poważnie. Tak jak to robi szlachta. Może więcej owiec znajdę tam. W tundrze. No, płyń szybciej, szybciej, kolego. Czekaj, zobaczcie, jak to pięknie wygląda ten kompleks gór. Piękny. Dobra, płyniemy. Jeśli tam nie będzie owiec, to naprawdę zwątpię. Zwątpię w tą grę. O, klej. Dobra, przyda się. Jest już. Oby tylko 3 dała. Owca, daj 3. W przerwie między... O, jest 3, pięknie. Dobra, owca, dobra. Dobra. Wracamy.
Będą dwa łóżka. Zjedz trawę, potem przyjdę, ci wełna od nowa narośnie. Dobra. W przerwie między odcinkami zasiałem trochę zboża. Żeby wreszcie zrobić jakąś farmę prostą. Widać tu mój balkon. Jakąś farmę prostą, aby mieć w końcu pożywienie takie normalne, nie takie, że latam jak jakiś koczownik afrykański za jedzeniem. Dobra. Trzy wełny, trzy deseczki, będziemy mieli piękne, piękne łoże. Łoże królewskie. Takie jak miał, kurde, Jan III Sobieski w swoim pałacu w Wilanowie. Dobra. Idziemy. Come on. To wyjście. Ale póki co najpierw sobie farmę. Taki mam plan. Skończę właśnie to budować tutaj to mieszkanie moje. Następnie zbuduję farmę jakąś. Jeszcze nie wiem, jaki typ to będzie. A później zrobię przejście do dziedzińca, żeby łatwiej się schodziło po prostu tam i szło gdzieś. Albo na pustynię po piasek i po trzcinę, czy tam coś jeszcze znajdę. Lub tam na tundrę po drewno, bo tam jest dużo drewna tego ciemnego, ładnego. No, chyba tak źle to nie wygląda jakoś. Strasznie. Może tak zostać. Dobra. Wejdę teraz, zrobię łóżko. Teraz jeszcze deseczki nie mam. Trzeba jeszcze deseczki znaleźć. Dobra. A w sumie zrobię z tego. Nie wiem, gdzie to znalazłem w sumie te brzozy. Pewnie gdzieś w miejscu spawnu. Już nawet nie pamiętam, gdzie to jest. Dobra. I crafting, dobra. Tak, i trzy wełny. Jest łóżeczko. To sobie wezmę. I zbudujemy pięknie tutaj dwa łóżka. Czyli, o, mamy jabłka. Drobna. No co? Łóżko, nie denerwuj mnie, dobra. Oh, łoże piękne. Zastanawiam się tylko, czy w tą stronę, czy w tamtą. Będzie mi łatwiej. No, nie mogę jeszcze spać, nie ma nocy. Ale tam widzę cel. Węgiel. Dobra. Dobra. No. Sprawdzę teraz, czy to zboże moje urosło.
Na razie to możecie się śmiać. Szczerze, naprawdę. Z obecnego sposobu mojego uprawiania. Popatrzcie. Jak w Egipcie przy Nilu. Pole. Wprawdzie bardzo małe, ale... Dobra. Zielone jest chyba zboże. Jeszcze. Nie wiem, coś może źle robię. Dosyć dużo już minęło czasu, a zboże nadal zielone. Dobra, ale poczekamy jeszcze. Może dodam tu pochodnie, będzie coś szybciej to szło. Tak więc zboże jest jeszcze niegotowe. Nie mogę rozpocząć farmy, ale budowy. Ja najpierw jeszcze muszę się zastanowić, jaką tą farmę zrobić. Czy jakąś ręczną, czy automatyczną, czy semi-automatyczną. Nie wiem, jeszcze się zastanowię. Ale na razie to tu węgiel widzę. A węgla ostatnio straciłem. Wiecie na czym? Na Clearstone'ie. Tak więc wykopiemy węgla. I na tym zakończę odcinek. Dobra. Come on. To jest dobre teraz, że jak i żelaza, jak i węgla jest dużo na jednym złożu. Zaraz zobaczę, ile uzbieram jedno złoże i tyle węgla. W sumie diamenty też chyba, jak się nie mylę, powiększyli, bo teraz maksymalnie można 8 tych rud diamentu znaleźć w jednym miejscu. Przy dobrym szczęściu. Ja właśnie muszę się kiedyś wybrać i zrobię nawet z tego może jakiś odcinek albo jakiś raport tylko z tym. Z komentarzem nie na żywo. Z mojej wyprawy. Jakiegoś cave'a na razie najpierw muszę znaleźć, bo tak na sucho to nie będę kopał. Takich korytarzy kwadratowych. O, owieczki. Dobra, dobra, jak tylko dojrzeje, to wprowadzę je do zagrody i zbuduję jakąś faremkę. Znaczy, hodowlę. Hodowlę. Faremkę też. Żeby było więcej tego zboża. Żeby rozmnażać te, bo wiem, że się da rozmnażać te potworki. Noc się jeszcze nie robi? Nie robi się. Dobra. To taki plan na następne odcinki. Zobaczymy sobie, tu da radę. No tak. To taki plan na następne odcinki. Najpierw robię farmę i hodowlę. Tylko poczekam, aż to dojrzeje. To zboże tam, co byliśmy. Może w przerwie między odcinkami znajdę jakiś węgiel, jakieś żelazo, może. Później przejście na dziedziniec. Później pewnie jakaś wyprawa. A później to sam już nie wiem. Coś się wymyśli na pewno. Dobra, to zachęcam do komentowania. I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się.